Hejka, czy ktoś jest w domu? O, tu jest.
Hmm.
Mieszkanka tego, em, wspaniałego domu. Och, Nancy. Ua. Zacznijmy ten dzień. Hej! Mieszkasz tam? Ha, żałosne. Chłopak, który podoba się Nancy, rozwala jej dom. O nie, jakie to niegrzeczne. Co on tam pisze? Mam nadzieję, że swój numer. Ha? Chyba żartujesz. On napisał: daj mi nowego iPhone'a trzynaście? Okej. Dwie osoby mogą grać w tą grę, panie Tony. Nancy też bierze karton. Napisała na nim: adoptuj mnie, proszę. O, biedactwo. Ktoś chętny? Czyżby moje oczy mnie zwodziły? Och, mój skarbie! Zarozumiała Kate. I widzi Nancy. I jak niby ma się udać ta cała adopcja? Chodź ze mną. <gasps> Ej! A? Pomożesz? No jasne, łap! Chodź, kochana. Tędy proszę. Tony, czeka cię życie w luksusie. Ciesz się swoim pękniętym telefonem. Ha! No nie! Tak, powiedz mu, żeby tym razem zapamiętał swoje kwestie. Tak? Masz tu trochę kasy. O rety! Masz klientkę. Słodkości? Rina właśnie dokonała sprzedaży życia. Tutaj, szafirowe niespodzianki. Specjalnie dla ciebie.
Hmm.
Dasz radę unieść je wszystkie? Pa, pa! Okej. Mamo, dzięki za pieniądze! Ua! I teraz jesteś niebieska i straciłaś tysiące dolarów. Trzymaj się, kochanie. Potknęłaś się o sztabkę złota? Ech. Au, auć! Ech. Jesteśmy znudzeni. Tak, mimo że mamy wszystko.
Hmm.
Ha? Hmm. Grzebiesz w śmieciach? Jajko? Chyba tak. Nancy postanowiła narysować najsłodszą twarz. Zrób swojego własnego przyjaciela. O, hej jajeczko.
Hmm.
Podoba ci się zielony? Niebieski. Podoba ci się? Jej! Hej, co to jest? Jajko się ukrywa?
Hmm.
Nie!
A! Ty głuptasie, znalazłam cię. Wii! Jajko, jesteś najlepszym przyjacielem, jakiego może mieć dziewczyna. Wii! Nie! A! Kochanie? Fuj, nie, nie przejmuj się. Mam tu coś lepszego. Czy ktoś chce nową zabawkę? Nie możemy się doczekać. Mama wsypuje brokat. Ekstra! No dalej, Nance, spróbuj. Jej!
Hmm.
Teraz naciśnij. Latający brokat. Ui! Ale zabawa! A psik! Och, Shrek, nie płacz. Hej, impreza! Nancy, twoja twarz może być naszą własną małą dyskotekową kulą. <laughs> Fajnie! Mamo! Czas na trochę paliwa. Nancy, musisz przestać jeść czekoladę. No weź, mamo. Fuj, brokuły, nie dziękuję. Operacja zdobyć coś dobrego.
Hmm.
I mówiąc coś dobrego, nie mam na myśli żadnego bakłażana. Sekretny przewrót. Hi, hi, hua. Mama! Nancy! Ale Nancy nie chce tego oddać. Dobra, możesz sama to zabrać. Kryć się! To zadziałało przeciwko tobie. A! Ha! A teraz wracaj do brokułów. Mama wie najlepiej. Nie ma problemu. Trzy kliknięcia. I bum! Pizza, dostawa pizzy. Tak, to dla mnie. A gdzie jest twój opiekun? Właśnie tutaj. Zapłata? Tak, sekundka. Czy to złoto? Em, zatrzymaj resztę. Ha! Mam nadzieję, że to nie była jedna z tych cennych rzeczy mamy. Nieważne. Mmm, nareszcie. Mniam! Bum, bam, bum! Ej, już dawno powinnaś spać. Do łóżka, teraz! Dobrze, mamo.
Hmm.
Ta, jasne, mamo. Yo, jestem online. Jesteś co? A! Ha? To było straszne! W moim pokoju są potwory, mamo! Dobrze, chodź.
Hmm.
Mogę dostać kocyk? Dobra, tylko cii. Łóż! Co jest? Tak tu zimno, mamo. Czy w końcu jest ci wygodnie? Mam jutro sesję zdjęciową. Wygląda na to, że nie tak łatwo śpi się z Nancy. Ha? Ty tak na poważnie?
Hmm.
Pozwól mi spać, Nancy.
Co do... Ech. Mamo, idź stąd! Mi, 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 mi. Nareszcie, trochę spokoju. Uważaj na potwory. Och, Nancy, jesteś głodna? Coś dobrego musi być w lodówce supermamy. Her, her. Nie chce się otworzyć? A może sprawimy, że się otworzy? To nie ma sensu. O rety! Mamo!
Hmm.
Ha? Nie! Och, moja biedna mała służąca, to znaczy córka. Lodówka? Och, głuptasie, patrz! Przyłóż kartę, aby ją otworzyć. Teraz masz wszystko, wszystko, czego chcesz. Tadam! Łatwizna. Wow! A teraz spróbuj.
Hmm.
Swoją mini kartą? Ekstra! Szkoda, że jedzenie pojawia się w zależności od ilości pieniędzy. A niech to! Czy to twój pokój? Wygląda świetnie. Mniam, mniam! Nancy! Rozsypałaś! A teraz... Co to za przyprawy? Jaka to magia?
Hmm.
Co powiesz na ognisko? Ehm, tutaj. Idealnie upieczone. Mmm, całkiem niezłe. Hej dziewczyny! Edytujecie zdjęcia na Insta? Uśmiech! Ser! O nie! Tylko dwóch followersów? Nawet filtr cię nie uratuje. Ale ty jesteś niemiła, Kate. Uff. Chodź tu, sprawimy, że będziesz wyglądała jak milion dolarów. Wybierz cokolwiek chcesz. Mam wizję. Modową wizję.
Hmm.
Czerwona. I jak? Nie. Um, tak sobie.
Hmm.
A teraz? Ha? Szalboa uzupełni ten strój. Jesteś teraz gotowa na czerwony dywan. A, bliźniaczki. Psi, psi, psi. A. Dzień dobry, księżniczko.
Hmm.
W jaki sposób pokażemy dzisiaj, jak bardzo jesteś bogata? Ale masz dużo butów. Co dzisiaj założysz? Różowa kratka, typowe dla uczennicy.
Hmm.
Nie.
Rokowa laska tu jest. Tak! Coś innego? To jest w stylu słodkiej, popularnej księżniczki. Wersja ultra mega bogata. Perfekcyjnie. Pobudka. W tym śmietniku, bałaganie, to znaczy pokoju. <laughs> Co? Ładny but. I hej, co to za plastikowy materac z butelek?
Hmm.
Ta dziewczyna ma cudowne życie. O, zgubiłaś buta. Łamiesz mi serce. Poczekaj, sekundkę. O rety! Kerry da swojej siostrze buty, o których nigdy nie ośmieliła się nawet pomarzyć. To takie słodkie. To dla ciebie. Co? Niemożliwe, niemożliwe! Butelki? Ty tak na serio? Przecież wiemy, że masz kasę. Pa, powodzenia! A my idziemy dalej. Hejka! Czas zrobić to, co jest święte. Nagrać TikToki. O rety! Ona wczuwa się w każdy ruch. Okej, Jules, musimy się do tego przyłożyć. Lustro ją kocha. Masz zadatki na gwiazdę, ale... Nie masz telefonu. Okej, przepraszam. Mogę spróbować? Tylko raz. Nie musisz mówić nic więcej. Przedstawiamy żonglującą Julie. A teraz powiedz, gdzie się tego nauczyłaś? Co? O rety! I... i... Nie podoba im się. O. He, przegryw. Pokażę ci. Operator! Może być tysiąc? Jasne, że tak. No to do dzieła. Patrzcie na tą jakość. Będzie z tego viral, viral, viral. Wow! E, co to się stało? To było niebezpieczne i zostało nagrane. Nie, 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 nie. Julie wrzuciła ten film? Mamy viral! I miliony lajków! Uciekaj, uciekaj! Julie! Hej, kujonko! O rety, jaki on piękny! Ha? A ty to bestia. Nikt cię nie może zobaczyć z tymi strasznymi wulkanami brzydoty na twarzy. Nadchodzi jeszcze większa drama. Mój świat się skończył. Pierwsza jedynka, co? Co mam teraz zrobić? Ha? Rozumiem cię. Przyjaciół poznaje się w biedzie. Ale czekaj. Naprawmy wzajemnie swoje problemy. Pomożesz mi? Zamienimy cię w Julie. Turbopopularną szkolną gwiazdę.
Potrzebujemy tylko tego. Ściskaj te pory. Tak! I jeszcze to. Magiczne plasterki. Powiedz papa tym pryszczom. Do zobaczenia nigdy. Mogę wam powiedzieć, że o Julie będzie mówiło się w całym mieście. Patrzcie, będziecie zaskoczeni. Te plasterki zadziałały na pryszcze. To naprawdę jest jak magia. Kerry, ty guru piękna. Jej! Fuj! Tak, będziemy potrzebować czegoś na ten oddech. A! Iskrzący uśmieszek trzy tysiące. Otwórz buzię szeroko. Uuu! A teraz czekamy. Czujesz te wibracje? I gotowe. Co dalej? Fryzura. Uuu! Podoba mi się ładne afro, ale tak, naprawmy to. Po prostu, ech, te włosy są nie do okiełznania. Ech!
Mm.
Jakiś pomysł? Odkurzacz? Myślisz, że to jest, au, konieczne? Ekstra! Wow, zrobiła to! Wow, wyglądasz tak dobrze! Czas na makijaż. Ha? A, Juliet? Ha! No dobra. Witaj z powrotem, piękna. Tutaj. O rety! Nowa ja! Wow! Twoja uroda jest oszałamiająca. Super wam poszło. A teraz musicie się pouczyć. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Teraz czas na wpadki. Nowe odcinki pojawiają się cały czas. Więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Okej, pa pa! Podpisano załoga.